15, 5, 2, 1, start. Prawy 3 do lewy 3, 300, szczyt śmiało. Za drzewem 20, prawy 5. Za drzewem 20, prawy 5. 120, lewy 5, 200. Na bruk, lewy 5 z uwagą do prawy 4.
Lewy 5 z uwagą.
Lewy 5 z uwagą do prawy 4. 100. Lewy 5, dwójka. Dobra. Lewy 5 do prawy 6. Jedź kolejnie, nie poza, kolejnie. Do prawy 6. Do lewy 5. Do prawy 5. Ślisko długi. 300 prostować. Szczyt do szczytu śmiało. 200.
Szczyt śmiało.
Szczyt śmiało. 200, prawy 5 minus. 200, prawy 5 minus. Bieg. Prawy 4 plus, do lewy 4 plus, do prawy 5 długi.
Prawy 4 plus.
Prawy 5 długi, do lewy 4 dłuższy. Prawy 5 długi, do lewy 4 dłuższy. 100. Lewy 4 plus, do prawy. 150 prostować. 150 prostować. Lewy 6 nie ciąć. 200 prostować. Prawy 5 za szczytem, lewy 4 minus. Ślisko. 70. Lewy 4 minus. 80.
Prawy 4 minus dłuższy, syf. Do lewy 5, do prawy 5, lewy 4 minus długi, 100, od szczytu, prawy 4 długi, mostek lewy 3 plus, 100, prawy, prawy 5, szczyt śmiało, 200 prostować, lewy 5 minus, do prawy 5 minus, prawy 5 minus, szczyt środkiem, 100, szczyt środkiem 100, lewy 5 minus, do prawy 5, do